Cześć, witajcie w kolejnym poradniku do gry Minecraft. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek, ponieważ przedstawię wam jedną z najlepszych pułapek, które można tylko wybudować. Została ona już opisana w kilku innych filmach zagranicznych, nie wiem czy w polskich, ale w każdym razie dzisiaj w tym odcinku pokażę wam, jak ta pułapka wygląda i na czym ona dokładnie polega. Nie będzie takiej instrukcji, jak dokładnie ją zrobić od podstaw, ponieważ je, jej budowa jest za prosta, żeby to tłumaczyć. Jeżeli jednak mielibyście jakieś problemy, to możliwe, że skuszę się na dodatkowy szybki speed tutorial, jak to zrobić. Tutaj wybudowałem taką małą scenerię. Jest to tunel z skrzynią i już z zainstalowaną pułapką. Jak widzimy, nie ma żadnych śladów, że tutaj może się coś stać, gdy będziemy przez ten tunel przechodzić, ale zobaczmy, jak to jest naprawdę. Przechodzimy sobie przez tunel, widzimy skrzynię, jesteśmy zainteresowani. Otwieramy skrzynię, widzimy kilka przedmiotów. Wyciągamy je, dobrze, jeżeli jest dużo przedmiotów. I nagle spadamy. Spadamy na przykład do zbiornika z lawą i od razu umieramy. Ja jestem na trybie creative, więc mnie śmierć ominęła. Możemy też zamiast tej lawy na przykład dać dłuższą dziurę i zabijać nasze ofiary przez upadek, przez uderzenie. Wtedy będziemy mogli zebrać przedmioty, przedmioty, które z nich wypadną. Może jeszcze raz. Wchodzimy do tunelu. Jak widzimy, zupełnie nic nie ma. Aktualnie no tutaj widać ten tłok, bo zniszczyłem ten blok, ale nic nie ma. Tutaj przy okazji można powiedzieć, że yy, o, widzicie, spadamy. Nie musi być to koniecznie... Yy, nie muszą być to koniecznie dwa tłoki, mogą też to być dziesięć, dwadzieścia tłoków, na przykład na cały tunel. Wtedy to będzie jeszcze bardziej masakryczne. I no jak widzimy, nie wiadomo, na czym ta pułapka polega, ale teraz wam ją dokładnie wytłumaczę. Ale jak widzimy, jest bardzo świetna. Ok, więc tak generalnie wygląda cały mechanizm. Nie jest mały, ale nie jest też trudny do wybudowania. I tutaj mamy nasz tunel, tym razem szklany. No i na czym to, jak to wszystko wygląda? Tutaj mamy zwykłe dwa lepkie tłoki, które przesuwają szkło. Są one połączone z dolnym mechanizmem, który aktywuje to wszystko. Ten mechanizm jest tak skalibrowany, że on trochę dłużej potrzebuje. Kalibracja jest bardzo prosta, też ją wam wytłumaczę. Tutaj mamy transport energii w górę za pomocą czerwonych pochodni. Możemy go zastąpić także transportem przez sam czerwony proszek, tworząc taką spiralę. I na samym dole mamy główny mechanizm, na którym wszystko się opiera. A wszystko się opiera na tej krówce.
Przyjrzyjmy się dokładniej. Jest krowa, która stoi na środku. Gdy jesteśmy oddaleni od niej w obrębie trzydziestu dwóch kratek, to ona się rusza. Przez to, że ona się rusza, ona naciska na te płytki naciskowe, które wysyłają sygnał. Sygnał pełni dwie funkcje. Z jednej strony, y, włącza tłoki, które przesuwają krowę z powrotem na jej miejsce wyjściowe, a po drugie sygnał, y, zostaje przekazany tutaj, tutaj do tego transportu energii w górę i aż na samą górę. Sygnał jest przekazywany, y, z każdej płytki naciskowej, czyli niezależnie czy krowa naciśnie na jedną, czy na dwie, czy na cztery, to i tak górna pułapka się aktywuje. I teraz na czym to polega? Zróbmy to na oko. Przesuńmy się od tej krowy o, no tak trzydzieści kratek. I teraz w tym momencie ta krowa się nie będzie ruszać. To służy, to jest generalnie taki kod w grze, który służy po to, aby, y, trochę obciążyć, mniej obciążyć, y, nasz procesor. I przez to, że krowa się nie rusza, ona, na, ona nie naciska na te płytki naciskowe, a tym samym nie włącza mechanizmu. I teraz, gdy my się, y, gdy my się będziemy przybliża-, przybliżać do tej krowy, a dokładniej gdy będziemy w tym ob-, obrębie trzydziestu dwóch kratek, ona się zacznie ruszać. Ona zacznie się aktywnie ruszać. I przez to, że ona się rusza, wysyła sygnał do góry, przez co otwiera się pułapka, y, i my spadamy w dół. I na tym, mm, generalnie polega cały mechanizm. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak to dokładniej wygląda, tutaj z bliska, tak żebyście mogli sobie na przykład zatrzymać filmik i to wszystko fajnie u Was zbudować. E, tutaj te repeatery nie są włączone na ż-, na żadne spowolnienie. Em, tutaj mamy transport energii w górę, a tutaj ponownie cały mechanizm. Nie jest prosty, więc myślę, że każdemu się uda. Tutaj taka klatka, żeby ta krowa nie wylatywała. Oczywiście zamiast krowy może być też, e, każde inne zwierzę. E, pułapka, pułapkę można bardzo łatwo zbudować także na survivalu. Wystarczy, że zaciągniemy jakieś zwierzę, na przykład, e, pszenicą tutaj do, do tego miejsca. Ym, I to by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał, że pułapkę jakoś fajnie wykorzystacie. Jeżeli mielibyście jakieś problemy z jej budową, to napiszcie to po prostu w komentarzach. Możliwe, że dołączę tutaj jakiś dodatkowy film, wtedy dam, e, jakoś w opisie, e, link. Em, jeżeli spodobał Wam się filmik, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. E, możecie napisać jakiś komentarz, czy dodać film do ulubionych. E, bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie więcej poradników, e, trików czy innych filmów z Minecrafta, zapraszam na mój kanał. E, jeżeli chcecie oglądać film jako pierwsi, subskrybujcie. E, ja nazywam się Patryk. E, ponownie bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie. Życzę miłego budowania, miłej gry i pozdrawiam.